Kiedy nie wiesz, co zrobić na randkę, to zrób takie churrosy. Masło do gara. Całe. Woda do gara. Cukier. Kryształ. Sól. I zagotowujemy wszystko. Po zagotowaniu dodajemy mąkę. Parzymy nasze ciasto, czyli gotujemy przez minutę, dwie, aż mąka będzie zagotowana. Spokojnie zgęstnieje, cały czas mieszając. Sparzone ciasto przekładamy do miski i czekamy, aż trochę wystygnie. Do naszej przestudzonej masy nie może oczywiście zabraknąć jajek. Mieszamy. Jajka dodajemy po kolei. A gotowe ciasto przekładamy do rękawa. Do naszych churrosów nie może oczywiście zabraknąć cukru z cynamonem. Cukier, cynamon. <laughs> Do nagrzanego tłuszczu wkrawamy nasze churrosy. Smażymy na golden brown. Usmażone churrosy trzeba wymoczyć w cukrze z cynamonem. Do naszych churrosów nie może oczywiście zabraknąć Nutelli. Czas na degustację, a przepis znajdziecie tylko u mnie.